Skąd pomysł na stworzenie kanału?
Dostałeś zgodę na tłumaczenie Oversimplified?
Jaka była twoja najbardziej przypałowa sytuacja? Barca czy Real Madryt?
Barca.
Kiedy twarz? Teraz. Kiedy zaczynałeś twórczość na YouTubie, ile myślałeś, że będziesz miał subów? Dokładnie nie pamiętam, bo zaczynałem tak z 9 lat temu, ale pamiętam, że moim celem takim, żeby się utrzymać z YouTube'a, było 200 tysięcy, bo tyle myślałem, że trzeba mieć, żeby się z tego utrzymać, co nie jest w ogóle prawdą. Ale też pamiętam, że jak miałem jakieś 40 subów, sobie myślałem, że jakbym przynajmniej jednego suba dziennie zdobywał, to byłbym mega szczęśliwy. I trochę się <laughs> zmieniło od wtedy. Skąd to się wzięło, że zacząłeś tłumaczyć Oversimplified? Ogólnie ja sam oglądałem te filmy po jakieś 5-10 razy i nie było w Polsce żadnych filmów historycznych, które były animowane. Więc poza tym, że zrobiłem je na kanał, dogadałem się też z moją nauczycielką od historii, że mógłbym jej pokazać ten film jako praca dodatkowa. Bo w podstawówce, w sumie do teraz wciąż tak robię, sobie darmowe szóstki zarabiam po prostu pokazując filmy, które robię na YouTube'a. I szczerze nie jestem pewien, czy robiłem to wtedy bardziej dla szóstki, czy bardziej dla YouTube'a. No bo nie oczekiwałem oczywiście, że ten film zdobędzie jakieś 1,5 miliona wyświetleń. Ale stąd się to wzięło. I pamiętam, że jak zaczynałem robić ten film, sobie myślałem, że no zrobienie go pewnie zajmie mi jakieś 3 godziny. Ostatecznie nie liczyłem tego dokładnie, ale to było coś w zakresie 15 do 25 godzin. I to był pierwszy film, który mi zajął dłużej niż jakiś jeden dzień do zrobienia. Tier lista historii Polski zajęła mi tak parę razy dłużej, ale nieważne. Dostałeś zgodę na tłumaczenie odcinków Oversimplified od twórców, czy o niczym nie wiedzą? Jak zaczynałem to tłumaczyć, się nawet tym nie zastanawiałem. Po prostu pobrałem ten <laughs> film i go przetłumaczyłem. Przez to, że nie mam zgody, nie zarabiam na tych filmach nic, bo po prostu oni są w stanie przez YouTube'a wszystkie zarobki, które by szły do mnie, przekierować do nich, ale równie dobrze mogliby usunąć te filmy, więc może i nie zarobiłem parę dziesięciu tysięcy złotych, które poszły do nich zamiast do mnie, ale zacząłem ten cały kanał praktycznie dzięki tym filmom, więc sprawiedliwie. Która drużyna z koszykówki najlepsza? Dallas Mavericks. O mój Boże! Dallas Mavericks! Dallas Mavericks! Dallas Mavericks! Dallas Mavericks! Nie, czekaj, to jest Orlando Magic, ale miało być Dallas. Chińczyki coś w magazynie pomieszały. Nie moja wina. Będzie jeszcze kiedyś Oversimplified. Jak na razie skończyłem z tą serią, skupiam się na swoich rzeczach, ale to nie znaczy, że nigdy jeszcze nie będzie. Myślałem, czy na przykład na ileś subów nie zrobić remake'a II wojny światowej, bo tamten film się mocno zestarzał. Ale na razie jednak próbuję robić swoje własne filmy. Jaki masz wzrost? Mniej więcej taki. Skąd pomysł na stworzenie kanału? Ogólnie odkąd byłem mały, mój tata prowadził kanał na YouTubie, więc oczywiście ja z bratem też chcieliśmy coś takiego zrobić. I nasi rodzice nam na to pozwolili i założyliśmy w końcu z pomocą naszego taty kanał, który oryginalnie nazywał się Latające Bąble.
Nazwa wzięła się z burzy mózgów, którą przeprowadziliśmy z rodzicami, gdzie oni bardzo uparli się, że w nazwie muszą być bąble, no bo nie wiem, nazywali nas tak. A latające wzięło się z tego, że ja w wieku jakichś 8 lat myślałem, że no latanie jest fajne, więc latające bąble. Z tego co pamiętam, mojemu bratu nie podobała się ta nazwa. Ale robiliśmy filmy pod latającymi bąblami tak chyba z rok, aż 9-letni ja uznał, że jego ambicje są za wysokie, żeby dzielić kanał z bratem i postanowiłem, że się odłączę i stworzę własny kanał. To jest ten kanał, który w tym momencie oglądacie. Od początku moją nazwą było OrkiszPL, a kanał Latające Bąble został przemianowany na prywatny kanał mojego brata i on nadal produkował tam filmy w momencie, w którym ja robiłem filmy na ten kanał. I minął jakiś taki rok robienia tych filmów i on się wybił. Zrobił film, który do dzisiaj zdobył prawie 500 000 wyświetleń, a ja w tym czasie zebrałem tak z 10-20 chyba subów na moim kanale. Najgorsze było to, że ojciec mu bardzo pomógł w tym filmie. Ja zawsze byłem zazdrosny, że w momencie, w którym ja prowadziłem mój kanał zupełnie sam, to mój brat wybił się na filmie, na którego pomysł, cały powiedzmy plan tego filmu i montaż zrobił mój ojciec. Ale na szczęście nie przestawałem robić filmów, za to mój brat zupełnie przestał. Ja nadal je robiłem i jesteśmy teraz tu, gdzie jesteśmy, więc chyba ostatecznie wyszedłem na szczyt. Jak się mówi? Skąd pomysł na nazwę? To jest ogólnie mega niesatysfakcjonująca historia, bo po prostu jak byłem jakiś taki mały, nie wiem, w jakichś klasach 1-3, byłem z klasą na jakimś parku trampolinowym i jeden z moich koleżków losowo zupełnie nazwał mnie Oskiś Orkiszowy. Ja wtedy nawet nie wiedziałem, czym jest orkisz. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. A jakimś cudem ta ksywa się przyjęła i przy zakładaniu kanału użyłem mojej ksywy z prawdziwego życia, żeby nazwać kanał. Ale to nie była moja pierwsza ksywa, bo kiedyś jeszcze miałem ksywę Łosoś. I ksywa Łosoś wzięła się z tego, że mam na imię Oskar i z jakiegoś powodu moi koledzy zaczęli w pewnym momencie na mnie mówić Łoskar. Co się przerodziło w Łosek, co się przerodziło w Łosoś. Jak teraz myślę jeszcze Łoś, było chyba przez chwilę, ale to było takie nie za długo. Skąd pomysł na awatara? Ogólnie dużo jest youtuberów ze stickmanami. I ja chciałem mieć jakiś taki swój awatar, a jako że nie umiem rysować, to stickman się wydawał najlogiczniejszą opcją. I ten kształt główki, który on ma, to jest wynik po prostu tego, że wszedłem w PaintNeta i zacząłem kręcić losowe kółka, aż wyszło coś, co wyglądało trochę jak głowa. I do dzisiaj nie jestem w stanie odtworzyć tego kształtu dokładnej głowy, bo nie umiem rysować. Czy gdy zakładałeś kanał, od początku chciałeś zebrać jak najwięcej widzów, czy robiłeś to dla siebie i nie spodziewałeś się, że zdobędziesz tyle wyświetleń? Ogólnie ja od zawsze kocham po prostu się dowiadywać rzeczy i mówić ludziom o tym, czego się dowiedziałem. Wiele osób w moim życiu zagadałem na śmierć i to jest też główny powód, dla który przez jakiś czas byłem w gazetce szkolnej.
Problem z gazetką szkolną był taki, że każdy miał ją totalnie w dupie. I nikt nie czytał tego, co pisałem, więc dlatego ją opuściłem. YouTube działa w ten sposób podobnie, bo ja się po prostu dowiaduję rzeczy i po prostu wam o nich mówię. I to, że was interesuje to tylko sprawia, że ja jeszcze bardziej chcę wam o tym mówić. I to, że jest dużo osób, to jest bonus, bo oczywiste jest to, że jeśli lubię ludziom mówić o tym, no to nie wrzucałbym tych filmów dalej, jakby one miały po zero wyświetleń. Ale zdecydowanie nie spodziewałem się aż takiej widowni zebrać. Będzie jakaś seria z gry? Raczej nie. Przy wyjściu AOH 2 Definitive Edition pewnie coś nagram, ale żeby całą serię zrobić, to raczej bym się nie spodziewał. W jakiej grze masz najwięcej godzin na Steam? W NBA 2K25 mam 607 godzin. Chociaż jakby dodać wszystkie inne części, to byłoby bliżej tak 1300, ale to nie jest jeszcze uzależnienie, prawda? Ile masz godzin w Hoju 4? Ogólnie grałem na różnych kontach, więc nie jestem pewien dokładnie, ale coś koło 500. Jaka była twoja najbardziej przypałowa sytuacja? Na szczęście była ona w przedszkolu, więc to już było jakiś czas temu i kiedyś srałem i nie było papieru. I ja w wieku jakichś 5-6 lat zadecydowałem, że rozwiązaniem na tą sytuację nie jest, nie wiem, podciągnięcie spodni i może trochę gówna bym miał na majtkach czy coś. Nie, rozwiązaniem jest wyjście bez majtek z tego kibla, żeby powiedzieć, że nie ma papieru. Z donglem na zewnątrz. Nadal znam jednego chłopaka, który ze mną chodził do przedszkola. On nadal to pamięta. Czy nagrasz Minecraft VR? Raczej nie nagram. Może kiedyś się na streamie pojawi, ale na streamie też chciałem na pewno zagrać w Roblox VR. Teraz jak faktycznie jestem w stanie kamerkę wam pokazać, myślę, że coś z VR-a możemy porobić na streamach. Czy twoich rodziców zadowala to, że zarabiasz z YouTube'a? Nie wiem, chyba mają trochę wywalone. Czy dajesz hajs z YouTube'a rodzicom? Nie, 100% idzie do mnie, nawet podatków nie płacę. Ej, skarbówka to jest żart! Wolałbyś latać czy się teleportować? Myślę, że teleportacja jest bezpieczniejszą opcją. W sensie, latanie się wydaje fajne. Do momentu, aż wykryje ci jakiś system <laughs> przeciwlotniczy. No i teleportacja jest też szybsza. Podróże w czasie czy super szybkość? Podróże w czasie są zdecydowanie zbyt skomplikowane, więc daj mi szybkie bieganie i nie wiem, złoto na olimpiadzie wygram czy coś. Wolisz pająki czy motyle? Motyle? One przynajmniej nie wchodzą mi do mordy, jak śpię. Jesteś gejem? Zależy, kto pyta. Czy oglądasz minecraftowy content? Odkąd Vito Minecraft przestał nagrywać, to już nie to samo. Skąd pomysł na taki content? Z zagranicy. A tak serio, to z tego, co mnie interesuje i co też sam lubię oglądać. Kto wyłącza i włącza światło w lodówce? Ja. Czy zagrałbyś ze mną w Minecrafta? Nie. Masz wąsy? Ja nie wiem, sam oceń. Kiedy Super Gdak nowa edycja?
Super tak. Super tak.
Kiedy potwierdzisz działalność na niemieckim Orkiszu? Jeśli ktoś nie wie, jest kanał na YouTubie, co się nazywa OrkiszDE, jak Deutschland. I to serio nie <laughs> jest mój kanał, ja nie wiem, kto go założył. Powstanie kanał z muzyką? Raczej nie. Chyba że kiedyś będę aż tak dumny z któregoś z moich dzieł, ale na razie je czasami pokazuję na streamach, całego kanału nie będę dlatego zakładał. Pieróg czy śmiejżelek? Nie będę odpowiadał na takie pytania. Czy teraz wszystkie filmy będą z twarzą? Będę próbował to jakoś balansować. Oczywiście, że jeśli będą następne filmy typu mapy, które są, czy naprawiłem flagi, to będą się pojawiać z kamerką, czy streamy oczywiście. Ale nie chcę też na przykład zastępywać Stickmana zupełnie. Profilowego na przykład zupełnie nie mam w planach zmieniać i zobaczymy, jak to ostatecznie będzie. Czy inspirowałeś się kimś, gdy zakładałeś kanał i jak tak, to kim? Myślę, że wszyscy się kimś inspirują. U mnie to głównie byli CGP Grey, Vsauce, Jack Sucks at Geography, Oversimplified, Shock. A z polskich youtuberów to głównie Kacper Pitala. Jaka jest twoja ulubiona flaga slash kraj? Flaga to raczej Islandia albo Jamajka, a z krajem to nie jest takie proste, bo mam wrażenie, że musiałbym faktycznie pomieszkać gdzieś, żeby się zdecydować, ale na papierze ciekawie wygląda Nowa Zelandia, Dania, może Stany. Ile czasu poświęcasz na nagranie i zmontowanie jednego filmu? Ogólnie nie liczę tego, chociaż może zacznę, ale tak na ogół zrobienie filmu typu mapy, które są coś tam, coś tam, zajmuje tak powiedzmy z 3-5 godzin. Naprawiłem flagi, to tak bardziej 10-20. A jak chodzi o na przykład tier listę historii Polski, to zacząłem ją robić w listopadzie, a wrzuciłem w sierpniu. Jest bardzo różnie. Czy masz jakieś zwierzaki? Psa, rybki i jaszczurkę. Była też kiedyś papuga, ale zaginęła w niewyjaśnionych warunkach i brat miał kiedyś mrówki, ale też już ich nie ma. Czy lubisz żółwie? Żółw błotny. Tu du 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 du. Jest bezrobotny.
Jest bezrobotny.
A, B, C, D. Nie uważasz, że jak zboostowałeś kanał Oversimplified dubbingując go tylko, to wypadałoby to usunąć? Szczerze trochę zwątpiłem, o co chodzi w tym pytaniu. Ale chyba chodzi o usunięcie moich tłumaczeń i nie wiem, czemu miałbym to robić. Dalej masa osób przychodzi na mój kanał dzięki tym tłumaczeniom, a do tego mam wrażenie, że bardzo dużo osób zaczyna się interesować historią dzięki nim. Tak samo jak ja się zacząłem interesować dzięki filmu Oversimplified'a. Więc nie, nie usunaj. Gdyby nie ty, to pobliski most wygląda dość przytulnie. Jaki jest twój ulubiony koszykarz? Luka Doncic! O mój Boże! Luka Doncic! Luka Doncic! Luka Doncic! Luka Doncic! Jaki gust muzyczny? Tak w skrócie rap amerykański. Niestety ja jestem tą osobą, która mówi, że ja ogólnie to nie słucham polskiej muzyki. No bo tak trochę jest tak naprawdę i praktycznie nie znam żadnych piosenek, które znają wszyscy dookoła, ale jakoś z tym żyję. Czy zostałeś kiedyś rozpoznany w szkole lub na ulicy? Nie.
Po samym głosie raczej jest ciężko. Czy nie będzie ci przeszkadzać to, że jak pokażesz twarz, to ludzie zaczną cię poznawać na ulicy itp.? Raczej spodziewam się, że to dużo nie zmieni w moim życiu. Może raz na rok ktoś do mnie podejdzie na ulicy, ale myślę, że przeżyję. Czy planujesz mieć prawo jazdy? A jeżeli tak, to jakie auto sobie wypatrujesz? Na pewno kiedyś prawko by się przydało zrobić. Jak chodzi o auto, jestem jedną z najmniej znających się na autach osobą, jaką znam, ale na pewno wiem, że wybieram bardziej komfort powyżej jakiejś prędkości, no bo po co ci auto, co umie jeździć 300 na godzinę, tylko po to, żeby jeździć w mieście, gdzie jest to ograniczenie do 50. Czy jakby zapłacili ci 500 zł za 20 minut nagrywek u Wojana, zrobiłbyś to? Bracie, ja bym to za darmo zrobił. Gdzie mam się zapisać? Jakie masz zdanie o przejeździe kolejowo-drogowym kategorii B na 14 km 500 metrze linii kolejowej numer 351? Poza tym, że moja żona i dziecko tam umarły, to nawet spoko. Czy lubisz Jana Pawła II? To trochę mu się umarło, zanim się urodziłem, więc tak szczerze jestem trochę <laughs> neutralny na jego poziomie. Ale miałem katechetkę w podstawówce, która mówiła, że i papieżem nadal jest Jan Paweł II, więc nie wiem, zrób z tym co chcesz. Jeżeli niezwiązani ze sobą nawzajem bezdomni podchodziliby do ciebie co około 5 minut i prosili o pomoc, ilu z nich byś pomógł, zanim zacząłbyś odmawiać? Zeru. Oni i tak mają za dużo pieniędzy. Jakbyś miał 1 milion złotych, kupiłbyś ten wielki posąg króla Juliana? Chyba skłaniałbym się w stronę domu, ale posąg też się wydaje dobrą opcją. Czy oglądałeś Gwiezdne Wojny, a jeśli tak, który film jest twoim ulubionym? Trochę basic, ale trzecia część Zemsta Sithów. Tego, ile memów wyszło z tego filmu i jak dobra była ostatnia walka, no nie przebije nic. Jesteś team najpierw mleko, potem płatki, czy najpierw płatki, potem mleko? Wiem, że wszyscy mnie za to znienawidzą, ale nie boję się tego powiedzieć. Mleko pierwsze. Czy jadłeś Milky Way? <laughs> No, prosiłem o oryginalne pytania, więc w sumie czego się spodziewałem. No ale ogólnie no, nawet dobre. Czy masz dziewczynę? Bracie youtubera się pytasz? Ale jeśli jakaś ładna koleżanka chciałaby się poznać, to ja jestem wolny. <laughs> Nie no, żarcik, żarcik. Może? Dlaczego? Bo nie. Dlaczego nie? Nie dyskutuj ze mną, gnoju. Czy twoim rodzicom przeszkadza, że przeklinasz, czy w ogóle gdy niekiedy krzyczysz do kamery i niezależnie co? Mój ojciec pokazał mi ten komentarz, więc na pewno nie. Czy zamierzasz częściej postować filmy i czy lubisz kebaba? No, zawsze chciałbym częściej wrzucać, ale to nie jest takie łatwe. A kebaba lubię. Misiany, misiany to najlepsza opcja. Chyba że nie wiadomo, czy wołowina jest dobra, to kurczak misiany. Jakie sosiwo wariacie? Misiany, misiany, misiany. Majonez winiary czy kielecki? Najlepiej żaden. Barca czy Real Madryt? Zachwyca mnie to, ile razy dostałem pytanie to, mimo tego, że w życiu na kanale nie powiedziałem zdania o piłce nożnej. Ale dobra, raz na zawsze odpowiem na to pytanie, a jest to Dallas Mavericks! Jakie kanały subujesz? No, trochę tego jest. Ile waży męski narząd płciowy?
Nie wiem, ale ChatGPT mi powiedział, że wytwarza jakieś 3 waty, więc podziel się tą informacją z twoim nauczycielem fizyki, czy coś. No i to by było na tyle, tak naprawdę. Dzięki za 50 koła, idziemy dalej, a to jest moja twarz, jeśli ktoś się jeszcze nie zorientował. A my widzimy się kiedyś. Chyba?